Kamerka ruszyła i wystartował kolejny odcinek nagrania na moim kanale. Cześć moi drodzy, witam Was, to ja Adam Razik. Jesteście na kanale o malowaniu krok po kroku, malowaniu, zarabianiu i kreatywnym, pięknym życiu. I dzisiaj, choć mi dzisiaj nie bardzo się <laughs> mnie nie, na, nie nastraja do tego, żeby ten film nagrać, i sobie tutaj przed przyjściem do, do pracowni myślałem, yy, że nie, no chyba tak wiecie, to nieraz nie, nie wiem, czy macie to samo, ale w, w myślach toczę taką wojnę, walkę yy, i tłumaczę sobie ten, ten Adam, który nie chce, żeby dzisiaj nagrać film, to mówi sobie, a nie, i znajduje tysiące powodów na to, żeby go nie nagrywać. Natomiast ten drugi mm, mówi, a zrób to, dasz radę, przecież to trzeba zawsze to robić, yy, yy, po prostu robić. Jeżeli chcesz malować, a postanowiłeś sobie, że na tym kanale będziesz rejestrował wszystko to, co malujesz, no to zrób to. Tym bardziej, że twoi widzowie na to czekają i wiem, że niektórzy z was po prostu bardzo yy, już są stęsknieni, wytęsknieni i, i na każde takie nagranie czekają, dlatego będę tutaj z wami, będę was tutaj bawił. Choć jak mówię, nieraz życie dopieka i dobija tak do, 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 dowali do podłogi, aż przyciśnie. No ale cóż, no takie jest życie, takie jest. Mówi się, że jest piękne i znaczy codziennie wstając rano z łóżka mówię, że jest piękne, chociaż tam coś, yy, zawsze coś bywa nie tak i, i, i taka myśl mi przychodzi, do, jak kiedy, kiedy takie, takiego pocieszenia, kiedy mm, właśnie to życie tak doskwiera i tak y, tam przywali właśnie y, i nie układa się to tak, jakbyśmy chcieli, zawsze coś tam się wydarzy nieprzyjemnego, to sobie myślę mm, i te problemy, które ja zawsze staram się nazywać wyzwaniami, a nie problemami, i zawsze tak pozytywnie na to patrzeć, to sobie tak myślę, gdzie są problemy mojego dziadka, mojej babci, moich przodków, wujków, którzy już w ogóle ludzi, którzy odeszli mi bliskich. I oni pewnie też, nie ma po nich śladu, tak? Dlatego po, po tym, po tym moich problemach dzisiejszych, tych wyzwaniach nie będzie śladu. Natomiast ślad będzie tutaj na kanale i cieszę się, że, że będę właśnie was tutaj bawił i jestem dla was. To tyle tytułem wstępu i jeszcze druga rzecz tytułem wstępu. Oglądałem ostatnio, kiedy nagrałem poprzedni filmik, przebaczcie mi za gadulstwo, tego gadulstwa będzie na, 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 w tych nagraniach troszeczkę, żeby wejść w ten mój tutaj cykl i czarować tymi, tym malowaniem, tymi farbami, was tutaj umiejętnością posługiwania się nimi zachwycać. Natomiast jeszcze takie dwie, dwa przemyślenia związane z poprzednimi nagraniami, bo Yy, tak jak kiedyś wam mówiłem, że nie lubię nawet, yy, staram się tylko taką ogólnie zarys tego, co mówiłem poprzednim, zapamiętać i później yy, przesyłając filmik, kiedy on się przesyła tam do, do tego, na tego YouTube'a i yy, kiedy wpisuję tam opis filmu, co w nim, jaka treść w nim się yy, zawiera, tak, yy, tak teraz przy, przy okazji ostatnich moich trzech filmików, a szczególnie tego ostatniego, tego trzeciego z poprzednich tych Przez... Wysłuchałem go, czy obejrzałem go w całości. W trakcie, kiedy się tam wpisywał, to sobie w tym go... I wniosek się <laughs> nasunął podstawowy taki, że po prostu tak gubię wątki, że ja nie wiem, dlaczego wy jeszcze ze mną wytrzymujecie i, i chcecie mnie oglądać. Próbowałem powiedzieć o tym, dlaczego ten kanał prowadzę, dlaczego warto mnie oglądać i, i w sumie tak, rozpocząłem o tym, o, o mojej irytacji, nie skończyłem wątku, rozpocząłem to drugi temat, nie skończyłem i tak skakałem z tematu na temat, ciągle gdzieś tam mm, gdzieś tam byłem obok i, i, i tej myśli nie przekazałem, ale dzisiaj <laughs> usłyszałem sobie jakąś taką y, fajną, y, fajny, y, jak to powiedzieć, no usłyszałem fajny, y, fajne zdanie na temat tego, że y, w tych wszystkich, chociaż przepraszam was teraz, że powiem, że ale ci wielcy ludzie, ja może dla was jeszcze takim i, i, i też ja się takim nie czuję, natomiast może historia mi gdzieś tak oceni, że, <laughs> że w tym moim obłędzie, tym takim roz, yy, zawirowaniu, takim gubieniu tematu, wątków, yy, po prostu uwalniam ten umysł, nie traktuję go poważnie, to, to też będę o tym na tym moim nowym kanale, który, o którym już wam wspominałem, o tym opowiadał, o tych moich mentalnych yy, ćwiczeniach, yy, moim życiu mentalnym, które, które sobie próbuję i staram się sobie go, nim kierować, ale ci ludzie właśnie na pograniczu obłędu, tak, kiedy wychodzili poza, kiedy, tak jak opowiadałem o moich obrazach zarabiających, o takich medytacyjnych, właściwie to, to, to one, ten tytuł obrazów, yy, patrzcie, znowu <laughs> temat zmieniam, a nie, nie kończę poprzedniego. Yy, to właśnie w tym, w tym rzecz, dobra, po, po kolei. Kanał mój, yy, Malowanie krok po kroku, jest po to i powstał dlatego, że pomyślałem sobie yy, i moja irytacja była spowodowana tym, że tak jak wspominałem w poprzednim nagraniu, że gdzieś tam w sieci yy, Empiku zobaczyłem materiały dotyczące yy, technik plastycznych, rozwijania tych umiejętności, tych poradnikowych, takich poradnik, poradników. I moje wzburzenie osiągnęło zenit po prostu, kiedy, i też wam chyba o tym wspominałem kiedyś i dalej mi to nie przeszło, że po prostu ludzie, ja już nie oceniam i nie, nie nawet nie, nie patrzę na to, kto to napisał, kto, kto, jest, kto wydał y, takie poradniki. Natomiast uważam, że jeżeli, jeżeli chcemy te podstawy przekazywać i żeby ludzie uczyli się na tej podstawie, na tej bazie, uczyli się malować, uczyli, tych, uczyli się jakichś tam właśnie Techniki, uczyli się yy, konstruować obraz, uczyli się perspektywy, uczyli się, no bo podstaw malowania, malarstwa to nie może być to w ten sposób, że po prostu yy, kiedy do tego sięga na przykład młody człowiek, niezależnie od wieku, czy kto tam sięga po obraz, tak? Ale jeżeli podstawowe barwy yy, i ja wiem, że kiedyś to może było, było trudne, żeby na przykład podstawowe barwy yy, wydrukować w odpowiednim nasyceniu, jakości i tak dalej. Natomiast teraz już przy, przy tej osiągnięciu, no, takim osiągnięciu technologii, techniki yy, i sztuki drukarskiej jest to naprawdę nic trudnego w tym nie ma. Ale jeżeli ktoś yy, pokazuje w kole, w kole barw tęczowych trzy barwy podstawowe, żółty, niebieski, czerwony, to są jakieś po prostu kosmic, z kosmosu, nie wiadomo skąd wzięte, a później barwy pochodne, czyli, czyli też te, te, te pochodne, na przykład yy, ta żółta z czerwienią mieszana, to jest pomarańczowy, to jest pomarańczowy jeszcze, ale, ale na przykład te wszystkie pod, fiolet, yy, czy tam sam niebieski podstawowy, którym jest taka właściwie odcień ultramaryny, taki, tam jest jakiś błękit rozbielony, po prostu nie może być tak, żeby y, uczyć człowieka y, malowania i później taki człowiek, mając taki podręcznik, tak, ma trzy barwy podstawowe, czerwony, niebieski i, i, i żółty. I tam nie jest powiedziane, jaki żółty, jaki niebieski, jaki czerwony. I później siada do, do palety i bierze no czerwony, to znaczy bierze cynober, tak? I to jest, to, to jest cynober, tak? Czerwień yy, maluje farbami yy, renesans i to jest na przykład szkarłat, tak? I bierze taki szkarłat, czyli czerwony, no wziął czerwoną farbę, tak? I wziął niebieską, no a niebieska na przykład, yy, wziął niebieską, o, taki kolor niebieski jest na przykład w podręczniku do poradniku do malowania yy, yy, jako niebieski yy, barwa podstawowa, tak? No jak, jak można z takiej niebieskiej i z takiej czerwieni uzyskać fiolet, czyli kolor taki? No przecież w życiu Mariana takie, takiego czegoś się nie uzyska, no. Dlatego jest ta irytacja i powiedziałem sobie tak, że skoro yy, w takich poradnikach nie ma takiej wiedzy, nie ma takich yy, objaśnień szczegółowych dotyczących tego, no i, no i kończąc myśl, żeby już, żeby nie było, yy, i ktoś siada, bierze ten, wyciska taką farbę niebieską, wyciska taką czerwoną, taki, i miesza to, no i kurczę, za Chiny mu ludowe nie chce wyjść fiolet. No i co, napisali już ten, i ktoś wytrwały będzie szukał, weźmie inną odmianę, weźmie karmin, znajdzie karmin, znajdzie o, taka, taki odcień czerwieni trafi, albo przypadkiem mu się uda taki odcień czerwieni, czyli karmin na paletę wycisnąć i do tego jeszcze ultramarynę użyje, no i zmieszając te dwa kolory, no to uzyska kolor fioletowy, tak? Ale ktoś, kto, na, kto zmiesza, zmiesza takie dwa kolory, to w życiu nie uzyska, bo to wyjdzie jakiś brąz, jakiś brud i w życiu nie uzyska fioletu, fioletu, tak? Koloru fioletowego. I czyli taka osoba, która kieruje się takim podręcznikiem, kieruje się i, i jeszcze przypadkowo właśnie zrobić coś tam bez... No to się zniechęci i koniec przygody z malowaniem, tak? I już Coś ze trwałych, to będzie drążył temat i będzie, no i tak jest, będzie z różnymi innymi kolorami i tak dalej. Dlatego powiedziałem sobie, że skoro coś takiego, takie przekłamania są w takich poradnikach, w takich podręcznikach, no, no to dlaczego ja, ja mając taką wiedzę, mając umiejętności, które, które sobie na, na, na co dzień wykorzystuję w moim malowaniu, dlaczego tego nie przekazać? To był pierwszy powód na to. Drugi, na to, żeby powstał mój kanał. I to była myśl końcowa, która z poprzedniego nagrania. Drugi to moja irytacja związana z tym, ale to już chyba tam dosyć klarownie wyjaśniłem, z tą irytacją związaną z tymi apartamentami, mieszkaniami, domami, które sobie kupujemy, a później wieszamy wydruki, to druga rzecz. No a trzecia to ta chyba najbardziej już dla mnie ważna i istotna, to to, żeby rejestrować po prostu, rejestrować powstawanie moich obrazów na kanale. I, i będzie to materiał bardzo duży, obszerny materiał już pewnie po mojej śmierci, do którego wiele, wiele będzie osób pewnie jeszcze wracało, bo, bo myślę, że dopiero z, z chwilą mojej śmierci nabierze to wartości, ale to już nie, dobra, nie będziemy, nie bądźmy, nie, nie bądźmy tacy pesymistyczni, nie, nie będę taki pesymistyczny i w ogóle w tym momencie o tym mówił, chociaż, yy, chociaż o tym też trzeba pamiętać. Słuchajcie, teraz taka rzecz. Yy, yy, gubienie wątków, które mi się tu będzie zdarzało niejednokrotnie, do Was prośba, moi drodzy. Proszę Was, jeżeli macie, znaleźliście oglądając moje filmy, a zachęcam do tego bardzo serdecznie, jeżeli znaleźliście takie filmy, w których gdzieś ten wątek uciekł, zgubiłem, napiszcie, o co chodziło, ja na pewno wam to wyjaśnię, bo skoro zacząłem o tym mówić gdzieś tam i ten wątek zgubiłem, to na pewno yy, chciałem o tym powiedzieć, a w mojej tej, ja, ja już sobie teraz zapisuję rzeczy, które tam będę chciał tutaj pokazywać. Zresztą mm, ostatnimi dniami yy, zacząłem sobie prowadzić takie notatniki bardzo szczegółowe i piszę, po prostu myślę na papierze, także też wam to polecam, gdzieś tam to słyszałem u Briana Tracy, u innych fajnych ludzi, mądrych ludzi, którzy, którzy bardzo ym, tę metodę cenią i, i ja też yy, szkicuję dosyć często i na przykład też wam to polecam, nie? Szkicowanie, takie zaznaczanie sobie podstawowych, na przykład yy, kiedy powstaje jakiś wyobraźni, jak już mówiłem o tej myśli Van Gogha, kiedy najpierw ten obraz wyobraźni powstaje, to jakoś go zanotujcie, chociaż yy, tam szczegółów może nie zobaczyliście, ale, ale jakiś taki kontekst tam, yy, układ, yy, plan barwny, jeżeli to jest abstrakcja, czy jakaś wizja tego i, i taki samo to napięcie, taki, jak, nie no, może złe słowo, yy, samo to podstawowe zestawienie tam barwne, tak, że na przykład jest oranż jakiś tam z fioletem i na przykład z fajnym czerwienią, czy tam z niebieskością, coś tam, trzy barwy, czy cztery takie, no, jak to powiedzieć, główne, najważniejsze w tym obrazie i, i jakiś tam ta intryga malarska, zaznaczajcie w szkicowniku i później fajnie, bardzo fajnie się to przenosi na, na płótno. Sam pomysł, tylko taki, takie zarejestrowanie pomysłu. Czyli dobra, to taka rzecz. Teraz, kurczę, będzie na pewno też przegadany odcinek. Dzisiaj chciałem, jak widzicie, to jest ta abstrakcja mm, Też o tym jeszcze wspomnę, a dobra, już pewnie przegadam, następnie mam farby przygotowane, zaraz szybko zacznę malować, już będę więcej malował, bo ważne rzeczy chcę jeszcze powiedzieć. Druga rzecz ważna to jest, bardzo zintensyfikowałem pracę nad moją stroną internetową amrazik kropka com, amrazik kropka com, amrazik, amrazik, ciurkiem, tam nie ma żadnych kropek, tylko amrazik kropka com, czyli adam marek razik kropka com. I tam was zapraszam, tam powstała nowa zakładka, tak zwana, tam ona się nazywa oferta, myślniczek do, dostępne obrazy, kup obraz pod spodem małymi literkami. I w tej zakładce znajdziecie wszystkie, jeszcze tam dodatkowo po stronie taka zakładeczka z tematami do obrazów na zamówienie, ale to też, przepraszam, naj, przepraszam, naj, najnowsze, najnowsze wszystkie obrazki i te, które możecie w danym momencie y, zamówić, y, kupić, to, to, to zapraszam. Y, Jeszcze bardzo ważne, proszę Państwa, do, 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 do czasu, kiedy, czy do momentu, kiedy zacznę mówić o właśnie o tym dekoracyjności obrazu, czy malarskości jego i wrócę do... Yy, yy, aha, dobra, to dwie rzeczy. Czyli pierwsza tak. Pierwsza to ta, dobra, tamta będzie związana z tym, z malowaniem tego obrazu. To ta, że... Yy, patrzcie, uciekło. Yy, Dobrze, to powiem o, najpierw o tym. Wszystkie obrazy, które maluję tak, w tak zwanym oderwaniu od y, mentalnego tego uwarunkowań, tych mentalnych, które staram się medytacyjnie podejść tak jak te obrazy zarabiające, y, i wszystkie tytuł, zatytułowałem i te abstrakcyjne rzeczy, które gdzieś tam wynikają z jakichś moich y, ulotnych myśli, właśnie wyobrażeń, które później gdzieś tam samym gestem, ruchem, spontanicznością mojego y, ciała wychodzą spod pędzla, to, to nazywam, nazywam takim y, moim y, takim spojrzeniem świadka, to znaczy nazywam je, tytułuję je i wiele takich obrazów znajdziecie na mojej, na mojej stronie. Nazywam je świadomością świadka, czyli takim spojrzeniem z zewnątrz i spojrzeniem na y, wyobrażenie gdzieś tam oczami, czy nawet wyłączając właśnie ten, ten umysł i wyłączając y, y, tę świadomość taką, y, taką rzeczową, taką y, codzienną, tylko dobra, nie będę tu się rozumiał. Natomiast to ta jedna rzecz. Natomiast y, chciałem powiedzieć o tym, że y, y, wiem, przypomniałem sobie. To tym, z tym pomysłem już wychodziłem w poprzednich nagraniach, yy, w poprzednich moich filmach i próbowałem do Was dotrzeć, do wszystkich tych osób, które malują i tutaj się uczą na, na tym, młodych ludzi i nie tylko młodych, wszystkich tych, którzy chcą doskonalić swój warsztat, doskonalić się w tym rzemiośle, czy po prostu mm, taką pasję w sobie odkryli i chcą po prostu się bawić kolorem i bawić, bawić malując, to zapraszam do, mm, próbowałem Was zachęcić do tego, żebyście na przykład wysłali mi fotkę I ja bym namalował ten temat obrazu z wami, czyli wtedy interpretując ten, ten sam temat w tych samych proporcjach, w tej samej jak gdyby nawet skali, tak? Powiedzmy, wysyłasz mi obraz yy, i piszesz, że to jest obraz, yy, jakiś tam kwiaty, czy pejzaż, czy tam portret, yy, format taki i taki, i ja go na, nawet na kanale bym mógł wam, i to byłoby z pożytkiem dla was, dla, dla autora tego obrazu. Jak będziecie chcieli, to nie będę wam pokazywał tego, jeżeli, jeżeli uznacie, że nie chcecie, żeby ktoś tam widział, bo mogę to zrobić w ten sposób, że wydrukuję i pokażę ten wzorzec i będę go odnosił się do tego, malując ten obraz od początku, od białego płótna na kanale. Natomiast generalnie chodzi mi o to, że chcę wam pomagać w rozwijaniu tej pasji, tak? Czyli w malowaniu i nie chcę was krytykować, nie chcę was oceniać w sensie takim, no nie no, to <laughs> zrobiłeś knota i weź to wywal i odstaw to i przestań malować, tak? Nie, nigdy ode mnie takich słów nie usłyszycie, dlatego chciałem was, żeby moja osoba zachęcała was, a nie tylko tutaj gadaniem na ten temat, bo nie nauczę, nie, nie nauczę was malować gadając, tylko nauczę was malować, pokazując wam to, co wy chcecie zrobić. Dlatego na przykład wymyśliłem coś takiego, że nawet to będzie dla was takim rzeczą kształcącą. Ja nie chcę za to jakichś tam pieniędzy, ewentualnie może jakichś tam zwrot kosztów, ale związanych z płótnem i tak dalej. Tylko na przykład, jeżeli kto, któraś, któryś z was yy, chciałby na przykład taki temat, żebym namalował, to ja ten temat namaluję na kanale, wyślę mu ten obraz i to będzie dla was ten obrazek. Jeżeli tam zechcecie, to mi może tam, albo go, go po prostu wam oddam yy, za darmo, a jeżeli tam yy, z wdzięczności yy, odeślecie mi na przykład ten sam bleitrand w tym samym formacie, czy tam... Ale to już się dogadamy. Po prostu chodzi mi o to, żeby zachęcić was do tego, żeby, żebyście wysyłali do mnie pracę, które ja bym mógł tutaj pokazywać na kanale i będę, będę tym sposobem, na przykład malując tam obraz Alicji z Warszawy, jakiś tam temat, jednocześnie Alicja z Warszawy dostanie ten obraz. Wszyscy moi widzowie bardzo chętnie tutaj zobaczą, jak ten obraz powstaje od początku do końca, a ja będę miał satysfakcję z tego, że, że Alicja z Warszawy dostała obraz i, i nauczyła się ten temat malować, bo wie, że na przykład takich błędów nie powinna popełniać. Takie, które tam popełniła, a, a, a u mnie zobaczyła, że można to w ten sposób. Dlatego zachęcam do, ostatnio zachęcałem też, już pewnie nie zacznę malować, bo już się czas kończy, do, do, kiedy mówiłem o tym, co mnie pociąga i interesuje w malowaniu, to, to, to zachęcałem Was do oglądania na przykład y, ulubionych obrazów, ulubionych malarzy, ulubionych mistrzów, ale też zaproponowałem Wam to, co mnie in, inspiruje, intryguje w malowaniu, co mi się podoba, co jest, w, którym, w jakim obrębie ta leży ta moja estetyka i, i to, to, to moje upodobanie malarskie, do czego ja też dążę w malowaniu, to powiedziałem Wam o Wacławie, o Wacławie Jagielskim i o jego malarstwie, dlatego tam znajdziecie to, o czym Co mnie, że tak powiem, interesuje w malowaniu, co mnie intryguje, co... Mm, dlaczego nie, nie, nie dążę do malowania hiperrealistycznego, jakiegoś akademizmu, tylko raczej do poszukiwania koloru, barwy, napięć barwnych, właśnie taki plamą malarską, fakturą i tak dalej. Także jeżeli, jeżeli chcecie zobaczyć, co mnie, co Adama Razika inspiruje, to zachęcam Was do zobaczenia sobie strony Wacława Jagielskiego. A teraz kończę i zaraz zaczynam kolejne nagranie, zmieniam tylko yy, tą kartę i zaczynamy malować. Powiem Wam o dekoracyjności i tej malarskości obrazu, czym to się różni i jak z tego dekoracyjnego w tym momencie tego obrazka mm, zrobić go bardziej malarskiego i w czym tkwi ten, ten problem, to, to wyzwanie. To byłem ja, Adam Razik. Zapraszam Was do kolejnych moich nagrań i do subskrybowania, do oglądania, do wizyty na mojej stronie i na profilu na Facebooku. Na razie, cześć, trzymajcie się. No, całkiem fajny obrazek.